Drodzy widzowie, tak jak mówiłam Wam w poprzednim filmie na temat korespondencji dla Sądu Rejonowego w Wejherowie, na moim kanale odczytam pozostałe dwa dokumenty, będę Wam upubliczniać dla wszystkich moich widzów, zarówno państwowych, jak i prywatnych, będę Wam upubliczniać treść tych dokumentów. Dodatkowo na kanale możecie odnaleźć sobie film, w którym opowiadam na temat blokowania mi i możliwości przygotowania tych dokumentów i dostarczenia ich do Sądu Rejonowego w Wejherowie. Tam odwołuję się do filmu, który trwa ponad godzinę, odszukajcie sobie ten film. Natomiast ja Wam czytam już tak dla formalności, żeby było, że wszystkie fałszowanie wywiadu przez opiekę społeczną daliśmy, dałam, wrzuciłam Wam na kanał, pokazałam Wam jakie zdjęcia i chcę Wam pokazać, jak wyglądała sytuacja bieżąca, tak? Czyli sąd dostaje ode mnie potworny horror na piśmie, horror organizowany mi, słuchajcie, w Zakopanem, organizowany mi w, w, na, na wsi za Krakowem. I słuchajcie, drodzy widzowie, te informacje możecie odnaleźć w innych treściach na moim kanale. Odwołuję się tutaj do filmów, w których opowiadałam Wam na temat sytuacji bieżącej. Mniej więcej stamtąd możecie się już dowiedzieć. Kochani, będę trzymała dokumenty tak, żeby było mi wygodnie. Jeżeli nie będziecie widzieli tak równiutko całego A cztery, to bardzo Was przepraszam, ponieważ ja to będę czytać i muszę robić tak, żeby mi się to czytało wygodnie. Słuchajcie, pismo, które wpłynęło dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dokument z dnia dziewiętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, sygnatura akt dwa K P tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt cztery łamane na dwadzieścia cztery do Sądu Rejonowego w Wejherowie, drugi Wydział Karny. W związku ze złożonym przeze mnie zażaleniem na odmowę wszczęcia dochodzenia składam przed Sądem Rejonowym w Wejherowie pismo na temat nowych okoliczności w sprawie, które zaistniały w okresie od marca do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku włącznie. Informacje zawarte w dokumencie dotyczą kolejnych działań moich oprawców w kwestii pozbawiania mnie miejsc zamieszkania i zarobkowania, a także podejmowania przez nich następnych prób usiłowania zabójstwa. W marcu bieżącego roku, przebywając na wsi u brata mojego znajomego, poznanego w Krakowie, a wykorzystanego przez moich oprawców jako tak zwanego słupa Roberta Gurbiela, miałam coraz więcej nieprzyjemnych sytuacji, które miały na celu mnie upokorzyć i skłonić od de- do decyzji o wyjeździe spod Krakowa. Wyraźnie było widać, że bracia Gurbiel zostali wciągnięci przez sędziów Obst i Kurowską w machinę nienawiści względem mojej osoby.
Wcześniej nieprzyjemności spotykały mnie w tym pustostanie od Roberta Gurbiela, który zazwyczaj przyjeżdżał tam będąc pod wpływem alkoholu i jego agresja uzewnętrzniała się bardzo często zarówno w stosunku do mnie, jak i do jego brata. W marcu Robert już przyjeżdżał bardzo rzadko, ponieważ wyraźnie dałam mu odczuć, że wiem doskonale, po co tam przebywa i głośno zasygnalizowałam też, że nie jestem zainteresowana jedzeniem żywności ze śmietników. Robert przyjeżdżał rzadziej, jednak wcześniej spowodował mi bardzo dużo szkód i problemów zdrowotnych. Każdy jego przyjazd kończył się nowymi nieprzyjemnościami dla mnie. Zniszczył mój telefon komórkowy, w którym było najwięcej dowodów w sprawie, a którego karta pamięci stanowiła jednocześnie pamięć wewnętrzną i była szyfrowana konkretnie na to urządzenie. Po wielu próbach zniszczenia tego telefonu został on zarówno zablokowany przez policję zdalnie, jak i uszkodzony fizycznie przez Roberta Gurbiela. Wielokrotnie usłyszałam też od niego groźby, że będę miała jeszcze większe problemy z Kurowską. Natomiast policja, od której dostawał czasem jakieś symboliczne rzeczy dla mnie, bardzo widocznie bawiła się moim nieszczęściem, przekazując coraz śmielej przedmioty, które miały mnie upodlać. Przekazywana przez Gurbiela przeterminowana żywność na swoich opakowaniach miała daty ważności i przydatności do jej spożycia. Daty te nawiązywały do kolejno organizowanych mi przez długie lata podłych wydarzeń. Na przykład dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku opróżniałam mieszkanie z zasobów T B S i dwudziestego drugiego sierpnia w ubiegłym roku zmarł mój i moich dzieci ukochany pies Fido. Zwierzę przez pełne dwa lata w Poznaniu było narażone na picie skażonej wody i wdychanie niebezpiecznej chemii. Członkowie zorganizowanej grupy przestępczej, którą niewątpliwie kieruje wiceprezes Sądu Rejonowego w Słupsku Krzysztof Obst, przekazywali za pośrednictwem Roberta Gurbiela stare, na przykład sosy, zupy w torebkach, przyprawy i tak dalej z tymi datami terminu ważności. Nadrukowanymi na opakowaniach datami nawiązywali również celowo do różnych sytuacji i okoliczności, między innymi do wydarzeń z października dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy do mieszkania przy ulicy Orzechowej szesnaście przez dwa w Poznaniu były wpuszczane takie ilości śmiertelnie niebezpiecznej chemii, że zmuszona byłam wystąpić z prośbą o pomoc do funkcjonariuszy A B W z Warszawy. Gurbiel przywoził żywność z terminami ważności do końca października dwa tysiące dwudziestego roku, a policja, którą Kurowska i Obst zaangażowali w inwigilację mojej osoby, manipulowała i nawiązywała zarówno do popsutej ży- starej żywności, jak i wspomnianych wydarzeń. Leszek Gurbiel został wciągnięty w cały proceder dopiero wtedy, kiedy Robert przyjeżdżał już rzadko, a do usiłowania zabójstwa używali nowych narzędzi i nowego obcego słupa. Jedna ściana pustostanu, w którym nocowałam, została nawiercona i samochodem codziennie o tej samej godzinie podwożony był słup, który miał przez nawiercone otwory w miejscu niedostępnym za meblami wpuścić związek baru i odjechać. Leszek Gurbiel miał dwie operacje na oczy, często jeździł na kontrolę i na wizyty lekarskie.
Natomiast ja najczęściej przebywałam w Krakowie do godzin wieczornych. Kiedy zostaliśmy w tym domu sami i Robert był bardzo rzadko, Leszek nagle skądś miał więcej pieniędzy i zaczął pić alkohol. Wracając z Krakowa zastawałam różne przykre niespodzianki i wieczne pretensje tego pana, na przykład o to, że przesiaduję we własnym telefonie, przeglądam jakieś dokumenty i tak dalej. Nie było mowy o pisaniu czegokolwiek na komputerze i za każdym razem musiałam płacić za pokój w mieście, żeby cokolwiek móc napisać. Na półce koło wersalki, która była tam przywieziona dla mnie do spania, najczęściej trzymałam jakieś kosmetyki i kilka książek. Dwukrotnie zmieniając miejsce w śro- na środkowej półce kładziona była zdechła mysz i koło niej pilot do telewizora. Kiedy udałam, że tego nie widzę, na następny dzień po powrocie z Krakowa ta sama nieżyjąca mysz wraz z pilotem do T V leżała przełożona w inne, bardziej widoczne i mniej zaciemnione miejsce. Należy tu dodać, że ja i moja córka najczęściej pieszczotliwie nazywamy Jeremiego, mojego synka, myszką. Mówimy do niego myszka, myszuś, myszor. Leszek Gurbiel nie wie nawet, że ja mam syna i że Kurowska, wysyłając słupy do Poznania, omal go nie zamordowała. Widziałam jednak, jak czeka i obserwuje, czy zwrócę uwagę na tę podłą niespodziankę. Wcześniej pomogłam temu człowiekowi bardzo dużo, ponieważ jego pustostan był praktycznie nie do użytku, panował w nim potężny brud i bałagan, a ten niewidomy człowiek nie jadł praktycznie normalnych posiłków. Kiedy przyjechałam i zaproponował, że mogę u niego zostać tak długo jak chcę, żeby nie płacić więcej za hostele, doprowadziłam tę ruinę do jakiegoś wyglądu i gotowałam normalne obiady. Jednocześnie wyręczyłam go w wielu czynnościach, ponieważ ten pan nic praktycznie nie widział i był kompletnie niesamodzielny. W marcu, kiedy był już po zabiegach na oczy i widział, zorientowałam się, że nadal czeka na to, że ja będę go obsługiwać i pomagać mu. Miał potężne pretensje o to, że jadę do Krakowa załatwiać coś w swojej sprawie i mówił mi o tym, że był przekonany, że ja na tej wsi zostanę na zawsze. Żadne z moich argumentów nie docierały do niego i z każdym dniem widziałam, jak niepodobnie wręcz do niego stawał się coraz bardziej nieuprzejmy. Między innymi Leszek Gurbiel przypominał mi, że u niego jestem, dopytywał, dlaczego nie jadę do swojej rodziny, nie wierzył, że mam jakieś mieszkanie i że gdzieś jestem zameldowana i tak dalej. Byłam nastawiona na to, że jeszcze w marcu wyjadę stamtąd do Zakopanego i powiedziałam mu o tym. Posiadałam przy sobie telefon komórkowy, który kupiłam za pieniądze zarobione w cateringu. Kiedy oficjalnie było już wiadomo, że wyjeżdżam, ten pan zaczął mi ubliżać, że pracuje w Krakowie, wynajmując pokoje na godziny. Próbował mnie molestować seksualnie, w sensie obmacywać i nakłaniać siłą do całowania się z nim, natomiast atmosfera była tak napięta, że wyraźnie widziałam w nim, w tym udział osób trzecich, które takie sytuacje organizowały mi już dużo wcześniej. Kiedy powiedziałam, że torba już, że torba już ma spakowane spore ilości moich rzeczy i że pojadę stamtąd rano, pomiędzy północą a pierwszą godziną jedenastego marca bieżącego roku Leszek Gurbiel wziął z kanapy mój telefon komórkowy, zaczął nim rzucać o podłogę i o ściany, a następnie położył go na podłodze i skakał po nim. Nowy telefon służył mi do szukania dorywczych miejsc pracy, bukowania noclegów, ale też i do nagłaśniania mojej sprawy poprzez social media. W dniu jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy wyjechałam ze wsi do Krakowa i stamtąd do Zakopanego, nie kiedy, przepraszam, w dniu jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego wyjechałam ze wsi do Krakowa i stamtąd do Zakopanego. Kropka. Pieniądze na wyjazd pożyczyła mi moja córka. W Zakopanem zameldowałam się w hostelu i stamtąd poszłam szykować śniadanie oraz sprzątać pokoje w jednym z zakopiańskich pensjonatów. Było jeszcze przed sezonem i pracy nie było, jednak dorywczo z ogłoszeń można było zarobić jakieś pieniądze. Z pojedynczych dniówek pieniędzy nie wydawałam, tylko wszystko wpłacałam na noclegi w hostelu, żeby móc utrzymać się w tej miejscowości i znaleźć pracę pozwalającą na normalne życie. Tymczasem w Top Hostel już w pierwszym dniu po przyjeździe okazało się, że mieszka w nim człowiek, który był drobnym słupem moich oprawców w Krakowie. Mężczyzna ten nazywa się Artur Kosecki. Podczas przygotowywania przeze mnie materiału dowodowego i nagrań w Krakowie bardzo często był on wykorzystywany do odwracania mojej uwagi, proponowania mi prac i zakwaterowań bez pokrycia, a także do zapraszania mnie na przykład do danego hotelu wspólnie coś zjeść z nim i jego młodszą koleżanką Agnieszką Byczkowską. Kiedy zaproszona przez nich przychodziłam z samodzielnego wynajętego przy Alei Mickiewicza pięćdziesiąt trzy przez dwanaście pokoju do hostelu Premium, żeby wypić z nimi kawę czy coś zjeść, za każdym razem wracałam korytarzami hostelu do pokoju potraktowana związkami baru. Bardzo często, kiedy miał być w Premium wspomniany Artur, Agnieszka czekała na mnie w salonie, a on miał do nas dojść. I wtedy byłam potraktowana barem z powietrza już w drodze do salonu na korytarzach wspomnianego hostelu. Któregoś dnia ten sam Artur zaczepił mnie przy Placu Szczepańskim w Krakowie przed sklepem Żabka. Stał w drzwiach klatki schodowej, a mnie zawołał idącą chodnikiem. Rozmawialiśmy kilka minut i kiedy się rozstaliśmy, czułam, że podczas tej rozmowy nawdychałam się chemii, którą doskonale znam. Mężczyzna ten jest po rozwodzie i ma dorosłego syna. Pochodzi ze Śląska, jednak najczęściej pracuje w górach, a w Krakowie był przez jakiś czas, kiedy przygotowywałam dowody w mojej sprawie. Tym razem już w marcu bieżącego roku próbował dawać mi propozycję pracy bez pokrycia, chodzić ze mną, jej szukać i tak dalej. Jednak nie zgadzałam się na to, ponieważ wyraźnie było widać, że ma on na celu tylko zajmowanie mojego czasu. W pokoju Artura Koseckiego łóżko miała kobieta, która usłyszała Że w Willi Nosal mam mało godzin pracy i zarabiam niewiele, pracując tylko dwa trzy dni w tygodniu. Zarówno Artur, jak i ona są z mojego rocznika tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem. Zapoznał nas, uprzedzając, że oni za bardzo się pomiędzy sobą nie lubią. Miałam mało czasu, żeby bliżej poznać tę osobę, ponieważ kiedy się poznałyśmy, często do późnych godzin wieczornych, a nawet do nocy bywała w pracy. Nowo poznana przeze mnie pani nazywa się Sylwia Bukowska i zaproponowała, żebym poszła do pracy w kilka miejsc, których nazwy mi podała i wśród nich było miejsce jej zatrudnienia. Chodziło konkretnie o restaurację, która nazywa się Watra. Pracodawca zaproponował mi stanowisko kelnerki, jednak nie zgodziłam się na tego rodzaju pracę ze względu na niebezpieczeństwo ciągłego wystawiania tak zwanych słupów, którzy wchodziliby jako goście restauracji z dobrze znaną mi chemią. Kierownik zaproponował mi pracę jako pomoc kuchenna, ponieważ brakowało rąk do zmywania naczyń. Zgodziłam się na tę pracę i zostałam wpisana w grafik, który był dla mnie bardzo korzystny. Po kilku dniach pracy tam nie mogłam już przygotowywać śniadań i sprzątać pokoi we wspomnianym pensjonacie. Przez cały miesiąc opłacałam top hostel i za miejsce w czteroosobowym pokoju bez żadnych wygód, wręcz z dyskomfortem obecności innych ludzi, kiedy wracałam zmęczona po pracy, zapłaciłam w skali miesiąca łącznie kwotę tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Po miesiącu Sylwia Bukowska zaproponowała mi, że wynajmiemy coś razem. Koniecznie chciała wynajmować ze mną najlepiej mieszkanie, ponieważ ze szpitala miał wrócić jej bardzo chory mąż, który przeszedł zabieg wszczepienia pompy wspomagającej pracę jego serca. Od czternastego kwietnia miałyśmy wynajmować razem duży podwójny pokój, który od osoby kosztowałby, kosztowałby nas po tysiąc sto złotych. Nie wiem, dlaczego tu jest takie słowo ban. Co tu się stało? Dobrze, drodzy widzowie, poprawiałam błędy w tym piśmie, ale jak wiecie, różne sytuacje są w tych moich dokumentach, naprawdę. No ban. Kosztowałby po tysiąc sto złotych. Stało się jednak inaczej, ponieważ kobieta, która zajmowała ten pokój, nie chciała przenieść się do innego lokum i została w nim aż do majówki. Na okres dwóch tygodni właścicielka pokoi na wynajem przy ulicy Kasprusie cztery D w Zakopanem dała mi osobny pokój oraz Sylwii i jej mężowi osobny pokój. W międzyczasie w pracy Sylwia Bukowska mówiła mi wielokrotnie o tym, że ona jednak woli wynająć samodzielnie mieszkanie i nie było też pewne, czy będzie nadal pracowała w Watrze. Była tam kucharką. Przepraszam, drodzy widzowie, na tym etapie zakończę, ponieważ muszę odebrać połączenie, które jest ważne i przeczytam w kolejnym dokumencie.